Co? We wish you a Merry Christmas.
Dzień dobry.
Siemano mordy, z tej strony Marcinator oraz Maniak Piro.
Siemano, Maniak Piro z tej strony.
Mamy ostatni dzień 2019 roku i co?
Tak jest.
Zaraz wybieramy się na luźne strzelanie, ale w międzyczasie chcielibyśmy podziękować komu, Jarku?
Serdecznie dziękujemy Fajerwerki Biegun za to, że nas sponsorował przez cały rok.
Tak, cały rok było naprawdę fajnie.
Tak jest.
Najlepsza współpraca, jaką mieliśmy dotychczas i mamy...
Zajebista, no MyCreepy.
Tak, było super.
Dziękujemy ci, Arturze.
No, tak, dokładnie. Wielkie dzięki dla Biegun Fajerwerki też i co?
Baligórze. I dla widzów także podziękowania.
Dla widzów i dla naszej całej ekipy Pyro Gang, bo no.
Tak, no też im dziękujemy za to wszystko, że poświęcają czas i w ogóle, że lajkujecie, że fajnie komentujecie. Co do przyszłości dalszego rozwoju naszych kanałów,
To zobaczymy po nowym roku, co dalej będzie, bo no.
no bo no, się łokorze.
No, ale teraz zapraszam was na luźne strzelanie i co? Do zobaczenia.
Tak. I tu możesz tego karabiniorza pokazać. I to tyle.
Eszkierę.
Eszkerek.
Na F3.
To idzie za wyrzutnia.
25 od Klaska. Będzie pokazana na ekranie.
Ale bez latarki.
No tak.
Masz lampę włączoną.
Dobra, dawaj panie, odpalaj! Co? 50.
50 to jest?
To jest 50 mm, no.
A to ta, co taka była ten. Nie wiadomo, co z niej będzie. Bez finału, no.
Nagrywam, proszę państwa, nagrywamy teraz sobie piszczki. Jest Sylwester. Ostatni rok 2019, znaczy ostatni dzień 2019 roku. I nawalamy tutaj. Ale się nie kręci motylek. A tam fajny projekt idzie z piszczków. Eszkere! <laughs> Oh, nice, very nice.
O, proszę państwa, mamy tutaj... Ile pan za te rakiety chce? Dam panu dwie dychy za wszystko.
Dobra.
30.
Biorę. A to następny pan. O, lol. Dobra, idźcie sobie już.
Gdzie jest mój ojciec?
Ale beka.
Pa Marcin, coś tego typu.
O.
To jest tylko troszeczkę za krótka być może,
Profesjonalna wyrzutnia, ale nie, bo my mamy tam rurę, przedłużymy to.
ale można tutaj by było.
Ej, ty masz tam Exclusive Collection?
No?
O lol.
Kątówek, kilogram z 2,18.
Widać ładnie. Very nice.
Tam pobieg, tam pobieg!
No.
Tam!
Kilogram prochu.
Naciągnął, nie? Starego.
Dobra. Co chciałeś kupić?
Co powie? Siemano, Morys, Marcinator za te.
Mamy tutaj Super Blitzknala.
Dokładnie tak. Zastępcę.
Zastępcę Jokerów oczywiście 60 gramów neku.
O, nie widać, bo jest za ciemno, ale dobra, musi uwierzyć.
Aha, dobra.
Nie wypaliło? Bo Jarek to robi.
Cześć, przedłużę.
Uważaj, bo to jest nad drzewem, gościu. Nad drzewem jesteś, Adama.
Wiem.
Wow.
Kij się złamał.
Dawaj, dawaj, odpalaj.
Kij się złamał.
<laughs>
Ej. Taśmę trzeba wziąć.
Jaka ta rakieta leci?
Super Blitzknall.
Super Blitz Knall. Dawaj.
Już możecie gdzieś znaleźć, wiecie.
Chyba nigdzie prawie.
60 gramów.
60 gram neku. Tomek! Piękna, piękna. Co teraz leci? 50G. Wow. A dlaczego to jest? O, ładna.
Ej, co to było? Ej. Ziomuś, co odpalasz?
Adrenalinę.
Poczekaj, zaświecę sobie, mam latarę.
Pyromaxa, adrenalin.
O. Adrenalina od Pyromaxa.
56 strzałów.
96 strzałów, kaliber 25. Dawaj. Leci adrenalin. Nawet fajna była. Co ej, ty dawaj tam kolejną weź od Pyromaxa. Tamtą.
Aha. Technet.
Techno. To jest kaliber 30, 48 strzałów.
30.
Eszkier. Uhuhu. Odpalili Exclusive Collection, nie? MVP. Teraz też fajna kostka będzie lecieć. 30 od Pyromaxa. 48 strzałów.
<laughs> Niby Pyromax, ale spoko, nie?
Jest dobrze, chuj, nie?
Teraz będziemy odpalać pumpkina od Pyromorawi, 16-strzałowa, 25 metra. Dobra, dajesz.
Jarek, znaczy Karol, daj mi.
Siemano.
Jak tam?
Spoko, spoko, na razie się bawimy.
Na razie jest początek, tak?
Tak. Ty wiesz, jak idziesz na siłownię, to dopiero przebraliśmy się w ubrania do ćwiczeń.
Aha, czyli najpierw biegnie, ćwiczenie siłowe.
Tak, tak, dokładnie.
Rozumiem, wszystko. Literka, magazyn. To jest tak jak striptease transwestyty. Najpierw kurwa długo, długo nic, a później chuj.
Wow!
Te małe kotki trzeba układać.
No.
Nie, Wojtek.
A, to Wojtek.
To Wojtek, Wojtek.
<laughs> Wszystko jasne.
Dymy muszą być.
Albo te kolorki tak prawie na ciebie leciały, nie?
Tam koleś stał pod ścianą i dostał, a ten to tutaj.
Przewróci się czy co, to nie gniździ. Poleciało, ale to by musiałby, wiesz, musiałby bardzo przyjarać, nie?
O. Ej, co tu mamy, co tu mamy? Tak, policja.
Gdzie?
Nie no, śmieję się, że granatami.
Pyro Master?
Potrzebuję ognia. Tomek, odpalaj.
Zaświecę tylko zaświecić chcę.
Tak? O cię kurwa.
Tą stronę.
Poczekaj.
A gdzie mam iść w ogóle? Tam chyba, do góry, nie?
No tam dalej,
Do góry.
Czekaj.
prawie, prawie pod ten.
Pokaż to, no, nie.
Poczekaj, nie odpalaj!
Sorry, no dobrze, dobrze.
Tutaj, Pyromaster od Klaska. Okej, dobra, dawaj.
Poczekaj! No idź, Wojtek, czekaj, pójdę na wyrzutnia.
Hu.
Zaraz odpalcie.
No. Zaraz na herbatkę muszę iść.
Na herbatkę już?
No.
Zimno trochę w nogi?
W ręce.
A, no widzisz.
Wiesz, jak trzymasz tak palcami?
Mi w stopy zimno.
Nie wiem, stopem jeszcze nie.
A masz rękawiczki takie?
No mam, ale wiesz, tak, znaczy w końcówki palców mi zimno, nie?
No. A, no. To dobry pomysł. Odpalisz tyle, ile można. Co tam przynieśliście.
Jadę.
O!
Wow! Wow! Dymy tu, tam! Ale nuby!
Ale fajna zabawa!
<laughs> Fan, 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 fan.
Co to znowu tak zajebał i postawił tak beznadziejnie? Już lepiej, żeby trzeciego razu nie było, do trzech razy sztuka.
Trzeci raz to wybuch. Łudy. Happy New Year, motherfucker.
Normalnie zacząłem się cię bać.
Tomek, a ty odpaliłeś to swoją?
Nie, no skąd?
No ty idź odpalić.
Ale to ja to tak samo jak ja przyjechałem.
Ale wiesz, może naprawdę będziemy tam do góry chodzić, co?
Idź odpalić, a nie, nie marudź.
To ja to tak samo jak przyjechałem i powiedziałem, że nie będzie sali.
Twoja jest duża, nie ma szans. Nie ma szans.
Nie ma sali. I się Tomek kurwa ze mnie nabija, że krakam, bo ja wykrakałem, że dlatego tam stoję, bo zaraz coś wyjebie.
Niech se 50 teraz wywróci na strzelanie.
To nieważne, czy to się wyjebie, czy nie. Nieważne, gdzie byś stał, to byś musiał za murem stać.
Ale zobacz, by tam coś trafiłoby się twoje znowu jeden wielki akcent był. Trzeba było kurwa zjechać, bo to mi wyjebałoby kurwa w piździec.
Wyjebane. Jebło to by jebło.
Odpali.
Marcin tam uciekł, bo już mnie słuchać nie mógł.
Nie no, bo lepiej się ustawię tutaj, wiesz, bo drzewo tam stoi.
Jak chcesz, mogę ci rękawiczki pożyczyć na chwilę.
Nie no, wytrzymam jeszcze chwilę.
Ledwo się spalają.
We wish you a Merry Christmas.
Dzień dobry.
Au, au, au! Była
Strzelajcie, strzelajcie, ile wlezie.
Już można strzelać.
No strzelaj. Strzelaj.
Macie palnik tam jakiś?
Nie drażnijcie, bo po co?
Ej, Marcin, masz jakiś palnik?
Masz.
No co za ty? Jak to się wywali?
Jak to się wywali, gościu?
Proszę nie mieliśmy. No i właśnie nic, no, pójdziemy, zagadamy, pobawimy, zobaczymy. No, prawda jest taka, nie, że dzisiaj można, nie?
No niestety.
No, żeby nie było jakiegoś tam, mówię.
Nie, no wiadomo. Wiecie co państwo, bierzemy i nawet tutaj bierzemy wszystko.
Sprzątamy.
Z powrotem w jedno miejsce.
No a jak?
Spokojnie.